Dzisiaj testujemy, mamy buty po przejściach, po dosyć poważnych przejściach, jak widać. Proszę tutaj osobę wspomagającą, żeby pokazała dokładnie, co się dzieje. No jest hardcore. Sprawdziliśmy ceny u szewca od piętnastu złotych za małe klejenie do nawet trzydziestu złotych za duże klejenie. Uznajemy, że jest to duże klejenie. Także y, otwieramy klej. Otwieramy klej, od razu pokazujemy, jak się łatwo otwiera klej. No. Standardowo oczywiście nożyczki by nam bardziej pomogły, ale otwieramy. Go otwiera. Trzeba odkręcić tą końcóweczkę. Mhm. Odkręcamy końcóweczkę. Jesteśmy ciekawi. O, od razu, dobra, zakręcimy, zakręcimy na razie. Dobra. Klejenie od tego naszego najmniejszego. Mhm. Trzeba to odgiąć. I wlewamy. Jaka konsystencja kleju. Tam głęboko trzeba, głęboko, głęboko, nie żałować. O, dobra. I teraz mocno ściskamy. I odstawiamy na dwanaście godzin. Patent. Krzesło bardzo ciężkie i czekamy dwanaście godzin.